Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Ci, jak mierzyć kliknięcia w linki wychodzące z Twojej własnej strony internetowej. Jak to mierzyć przy pomocy Google Tag Managera i przy pomocy wykorzystania narzędzia Google Analytics. A więc zaczynamy. Po pierwsze chciałem Ci powiedzieć, co to jest link wychodzący i dlaczego w ogóle warto mierzyć kliknięcia w linki wychodzące. Zobacz, link wychodzący jest to taki link, który wychodzi z Twojej strony internetowej. Czyli zobacz, tutaj mamy ikonę mediów społecznościowych. To jest link wychodzący. Zauważ, mamy ikonę Facebooka, mamy link prowadzący do kanału na YouTubie, mamy link wychodzący do Twittera, mamy link wychodzący do LinkedIna i mamy link wychodzący do Pinteresta. Zauważ, że te wszystkie linki wychodzące to są takie linki, które są różne od domeny internetowej projekt marketing kropka p l. Zobacz, że mamy tutaj jeszcze bloga, na przykład Google Trends, pierwszy przykładowy wpis. Mamy kolejny link wychodzący. Mamy link wychodzący do strony internetowej Google Trends na przykład. I teraz ja bym właśnie chciał mierzyć kliknięcia w takie właśnie linki wychodzące z mojej strony internetowej Projekt Marketing. Dlaczego w ogóle warto to robić? Po pierwsze, warto to robić, aby zobaczyć, które linki są najczęściej klikalne. Może się okazać tak, że ten link będzie bardzo często klikany przez użytkowników, ten artykuł będzie popularny kiedyś i być może warto by było tutaj pomyśleć o uruchomieniu reklamy w pobliżu na przykład właśnie tego najczęściej klikanego linku na naszej witrynie. Można także tutaj wychwycić, jak zachowują się użytkownicy na naszej witrynie. Możesz także zobaczyć, czasami właśnie w stopkach jest klikany link wychodzący i warto go także zmierzyć, czy tak naprawdę nie pozbywasz się ruchu z takich niepotrzebnych linków. Być może na stronie internetowej możesz mieć uruchomione jakieś spamerskie linki, więc w narzędziu Google Analytics będziesz mógł właśnie szybko wykryć takie linki wychodzące. Wystarczy, że jeden użytkownik w Twojej witrynie kliknie w taki jeden spamerski link wychodzący, wówczas będziesz mógł szybko namierzyć takie linki w narzędziu Google Analytics. Ok, teraz właśnie chciałem pokazać Ci, jak mierzyć wszystkie takie linki wychodzące z Twojej strony internetowej. A więc w pierwszej kolejności trzeba uruchomić Google Tag Managera. Jeżeli nie wiesz, jak zainstalować Google Tag Managera, to na stronie projekt marketing kropka p l znajdziesz poradnik tego narzędzia, jak go zainstalować, jak skonfigurować. I tutaj przechodzimy do zmiennych. Musimy skonfigurować sobie zmienne. Pamiętaj, aby te wszystkie opcje były tutaj zaznaczone, ponieważ będziemy mierzyć kliknięcia w adresy U R L, czyli w kliknięcie adresy podstron. Teraz przechodzimy do zakładki wyzwalacze i będziemy musieli uruchomić nową regułę, czyli tutaj linki wychodzące z naszej witryny. To będą tak naprawdę, musimy tutaj sobie zdefiniować regułę, która odpowiada za kliknięcia w linki wychodzące, więc chcemy mierzyć kliknięcia w linki, ale tylko w wybrane linki. I teraz tak, link wychodzący to jest taki link, który jest różny Czyli chcemy mierzyć kliknięcia w linki na naszej witrynie, które nie zawierają domeny Projekt Marketing, czyli chcemy mierzyć wszystkie kliknięcia w linki, które nie zawierają domeny Projekt Marketing. Myślę, że to jest oczywiste. Teraz zapisujemy te zmiany i nie pozostaje nam nic innego, jak dodać nowy tag. Dodajemy nowy tag o nazwie G A zdarzenia linki wychodzące. I tutaj konfigurujemy tag Universal Analytics, wybieramy zakładkę Event i tutaj kategoria jest Outbound Links, czyli linki wychodzące. Możesz sobie nazwać tą kategorię tak naprawdę jak chcesz. Akcją, akcją będzie właśnie click U R L, czyli właśnie chcemy mierzyć kliknięcia w linki, czyli dokładnie w tym momencie click U R L to jest właśnie ten adres U R L. No i chcemy mierzyć sobie ścieżkę, czyli page path. Page path, czyli z jakiego adresu U R L nastąpiło kliknięcie. Czyli teraz jak klikam na link wychodzący Facebooka, to page path to jest właśnie strona główna. I właśnie tak sobie skonfigurowaliśmy zdarzenia w Google Analytics. Teraz musimy uruchomić śledzenie Google Analytics przez Google Tag Managera, więc wchodzimy w zakładkę Ustawienie informacji o śledzeniu, kod śledzenia i tutaj wybieramy opcję U A myślnik, unikalny identyfikator śledzenia kopiujemy i wklejamy tutaj do narzędzia Google Tag Manager i tak naprawdę uruchamiamy regułę wyzwalającą, którą przed chwilą stworzyliśmy, czyli właśnie linki wychodzące. Chcemy mierzyć kliknięcia w adresy U R L, które nie zawierają domeny Projekt Marketing, czyli wszystkie linki, które nie zawierają domeny Projekt Marketing. I teraz zobaczymy tutaj podgląd na żywo. Odświeżamy stronę Projekt Marketing i w pierwszej kolejności kliknijmy sobie w jakiś adres U R L, na przykład o agencji. Zobaczymy, czy uruchomi nam się tag G A zdarzenia linki wychodzące. Zauważ, ten tag nie został uruchomiony, ale przechodzimy na stronę główną i klikamy właśnie w jakiś link wychodzący, czyli na przykład właśnie na Facebooka i zauważ, tag został uruchomiony, G A zdarzenia linki wychodzące i możemy tutaj podejrzeć te wszystkie rzeczy. Zobacz, że akcją zdarzenia jest właśnie ten link prowadzący do fanpage'a. Kategoria jest Outbound Links i mamy label ukośnik, czyli właśnie nastąpiło kliknięcie ze strony głównej. Tak właśnie oznacza się stronę główną. No i teraz jeszcze przejdźmy na inną podstronę serwisu, na przykład przejdźmy do Keyword Toola. Mamy taki wpis o Keyword Toolu i mamy tutaj jeden link wychodzący właśnie do strony internetowej keyword tool kropka i o.
I zauważ, znowu uruchomiliśmy tak zdarzenia linki wychodzące. Mamy akcję, to jest właśnie ta strona zewnętrzna Keyword Tool kropka i o, kategoria link wychodzący i label Keyword Tool kropka i o. To jest właśnie ścieżka do podstrony serwisu, z jakiej kliknięto ten link wychodzący. A więc myślę, że to rozumiesz. Wszystko działa poprawnie, więc wysyłamy zmiany. Tutaj możemy zapisać tą wersję, publikujemy tą wersję, ponieważ wszystko jest ok. No i teraz możemy wyłączyć tryb debugowania, czyli klikamy tą opcję. Przechodzimy do bloga. Uruchomimy sobie pierwszy przykładowy wpis, na przykład powiadomienia PushWeb. To jest bardzo popularny wpis na naszym blogu. I kliknijmy w zakładkę tutaj z komentarza P L Gravitec kropka net blog. I zauważ, co się dzieje w narzędziu Google Analytics na żywo. Przechodzimy do zakładki czasu rzeczywistego zdarzenia i mamy kategorię zdarzenia Outbound Links i mamy, jak widzisz, akcję zdarzenia, to jest właśnie adres U R L linku wychodzącego, a etykietą zdarzenia jest nazwa wpisu, z jakiego dokonano kliknięcia, czyli to jest właśnie nazwa tej podstrony, skąd kliknięto właśnie ten oto link P L Gravitec kropka net łamane na blog, czyli właśnie zmierzyliśmy sobie kliknięcia w linki wychodzące. I w taki właśnie sposób mierzy się wszystkie linki wychodzące na stronie internetowej przy pomocy Google Tag Managera i Google Analytics. Jeżeli chcesz mierzyć wszystkie zdarzenia, przechodzisz do zakładki Zachowanie, Zdarzenia, Przegląd. I tutaj oczywiście możesz mierzyć wszystkie zdarzenia z dzisiejszego dnia, czyli trzydziestego pierwszego lipca. Możemy mierzyć właśnie Outbound Links. I zobacz, tutaj mamy kategorię akcję zdarzenia. To są wszystkie linki wychodzące z naszej strony internetowej, a etykietą zdarzenia są tak naprawdę nazwy podstron w serwisie, gdzie dokonano właśnie kliknięć w linki wychodzące. Mam nadzieję, że to jest dla Ciebie zrozumiałe. Jeżeli masz pytania, w jaki sposób uruchomić mierzenie zdarzeń w linki wychodzące na swojej stronie internetowej przy pomocy narzędzia Google Analytics i Google Tag Manager, to zapraszam Cię do komentarzy poniżej. Zapraszam Cię także do polubienia tego filmu i subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu nasze filmy dotrą do szerszej grupy osób. Dzięki temu Google będzie szerzej promował nasze filmy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to by było na tyle. Dzięki, cześć!